Dzień dobry, to jest briefing wideo domu maklerskiego T M S Brokers. Mamy wtorek, dwudziestego siódmego września. Ja nazywam się Konrad Białas i zapraszam do dzisiejszej analizy. E, jesteśmy po debacie prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych, która przynajmniej ze strony rynku została określona jako zwycięstwo Hillary Clinton. E, natomiast jeżeli chodzi o taką tak naprawdę mocną reakcję rynków finansowych, to zaobserwowana jest ona jedynie na meksykańskim peso, natomiast w przypadku innych aktywów to w zasadzie widać tylko odreagowanie tej reakcji, która była budowana w poniedziałek, czyli bardziej spekulacyjne pozycjonowanie na wypadek zwycięstwa Trumpa, które się nie sprawdziło, więc odwracanie tych poziomów oznacza, że w przypadku większości aktywów jesteśmy w, w punkcie wyjścia, poza właśnie tym meksykańskim peso, który zyskało dwa procent do dolara, ale w ciągu ostatnich dwóch tygodni straciło ponad osiem procent, także no tutaj to odreagowanie nie jest jeszcze na, na tyle silne. Natomiast jeżeli chodzi o euro-dolara, ruchy były naprawdę nieznaczne. Mieliśmy próby podejścia w okolice jeden trzynaście, ale one spaliły na panewce jeszcze w poniedziałek. Natomiast zmiany nie są jakieś duże. No to, że jesteśmy jakieś czterdzieści pięćdziesiąt pipsów od szczytów, pokazuje, że ten handel cały czas jest tutaj niemrawy. Zbliża nam się okrągły poziom jeden trzynaście, zbliża się nam taka krótkoterminowa linia trendu spadkowego. No i przy jej podejściu rynek znowu zaczął się cofać, co pokazuje, że jakiejś presji mocniejszej, żeby euro traciło na wartości, też nie widzimy. Jakkolwiek jeszcze wczoraj widzieliśmy korelację euro ze spadającymi indeksami w Europie przez problemy Deutsche Banku, no to dzisiaj już te nastroje w, na rynku akcji są mniej dramatyczne, w konsekwencji też nie ma dodatkowej presji, żeby euro zyskiwało na wartości, także warto obserwować przy jeden dwanaście dziewięćdziesiąt te okolice linii trendu. Jeżeli one się nie złamią, a widać, że na razie na nic takiego się nie zanosi, to możemy powoli, ale mimo wszystko powoli ściekać na, na niższe poziomy z testem okolic jeden dwanaście czy jeden jedenaście osiemdziesiąt, gdzie y, znajdują się jakieś takie istotne poziomy techniczne, między innymi zbiegające się z tymi tutaj minimami. Nadal jednak zero emocji na eurodolarze i najbliższe godziny też nie powinny tego faktu zmienić. Jeżeli chodzi o U S D J P Y, no to budowanie napięcia związanego z debatą połączone z negatywnym sentymentem na rynku akcji powodował odpływ kapitału do bezpiecznych przystani, odpływ do jena. U S D J P Y znalazł się w okolicach sto, ale ponowny raz y, mamy szybkie odejście. Też reakcja na debatę pokazała, że nie ma się czego obawiać, w konsekwencji jen tracił na wartości. Minima były na poziomie sto zero osiem, takie same jak w ubiegłym tygodniu i od nich odbiliśmy, natomiast mimo wszystko kurs cały czas znajduje się w tej wąskiej konsolidacji zamkniętej od góry poziomami sto jeden dwadzieścia, także póki się nie wyrwiemy ani niżej, ani wyżej, nie można mówić, żeby tutaj rynek się na cokolwiek pozycjonował. Widać, że co jest, cały czas jest to strefa niezdecydowania. Z jednej strony inwestorzy nie zostali przekonani przez Bank Japonii w ubiegłym tygodniu, aby masowo sprzedawać jena, z drugiej strony Poziom sto punktów, jego przełamanie i konsekwencje w postaci jakichś werbalnych interwencji, czy nawet rynkowych interwencji Ministerstwa Finansów Japonii, no powodują, że nie każdy tutaj ochoczo chce tego jena kupować, aby on spadł poniżej poziomu sto. Także moment zawieszenia i na, przynajmniej do jutra nie, nie zakładamy, aby cokolwiek w tym temacie się zmieniło. Dalej U S D C A D, bo to jest ciekawy kurs walutowy w obliczu ostatnich wydarzeń i przede wszystkim e, debaty prezydenckiej. E, mieliśmy próbę wyjścia na wyższe poziomy. Została przełamana średnia dwustusesyjna w okolicach jeden trzydzieści dwa, e, jeden trzydzieści dwa trzydzieści, jeden trzydzieści dwa pięćdziesiąt w tych okolicach. Natomiast szybko nastąpiła zawrotka. E, zeszliśmy całe sto punktów w okolice jeden trzydzieści jeden siedemdziesiąt, natomiast już od dzisiaj rana widać, e, że z tej świecy spadkowej robi nam się szpulka, co pokazuje, że rynek mimo wszystko jest negatywnie nastawiony na dolara kanadyjskiego. No i widzimy argumentację. Z jednej strony to, że jedna debata nie zakończyła się zwycięstwem Trumpa, to nie znaczy, że dwie kolejne dziewiątego i dziewiętnastego października nie przynoszą jakiejś nowej amunicji ze strony przedstawicieli kandydata republikanów, które no, mogą się tutaj negatywnie zakończyć dla sentymentu rynkowego i dla tych wszystkich państw powiązanych handlowo ze Stanami Zjednoczonymi. Także na pierwszym miejscu jest Meksyk i jego peso, no ale na drugim miejscu od razu jest Kanada i jej dolar. Druga sprawa, ostatnio słabsze dane z gospodarki kanadyjskiej, między innymi niska inflacja, którą poznaliśmy w zeszły piątek i ona jest odpowiedzialna za tą mocną zieloną świecę, no powodują, że rośnie presa, że być może Bank Kanady będzie chciał luzować politykę, także stąd też rynek jest pesymistycznie nastawiony do dolara kanadyjskiego. I trzecia sprawa, rozmowy nieformalne OPEC w Algierze, które mają być finalizowane jutro i nadzieja rynku odnośnie tego, że być może dojść do jakiegoś porozumienia dla stabilizacji cen ropy. My sceptycznie podchodzimy do tych planów, co oznacza, że rynek może wyrazić jakąś formę za, y, rozczarowania, która pociągnie w dół ceny ropy, a dolar kanadyjski może oberwać rykoszetem. Od strony technicznej ten atak na y, średnią dwustusesyjną, choć nieudany w pierwszym podejściu dzisiaj w nocy, to jednak pokazał, że nie jest to poziom całkowicie nienaruszalny, także rynek może zyskać y, odwagę na to, że może się przełamać poza ten y, poziom y, oporu i w konsekwencji to może przyspieszyć wszelkie wzrosty. Także warto obserwować tą sytuację, gdyż nawet jeszcze dzisiaj w kolejnych godzinach możemy mieć kolejną próbę ataku, tym razem skuteczną, i będziemy obserwować nowy rajd wzrostowy na U S D C A D. I ostatni wykres to jest euro-złoty. Tutaj tak naprawdę sytuacja bez większych zmian. Lekkie uspokojenie nastrojów po tej wzrostowej piątkowej świecy przy wzroście obaw, że może dojść do rekonstrukcji rządu. Pewne uspokojenie w poniedziałek, natomiast poza tym niewiele się dzieje. Jesteśmy dość mocno zamknięci w wahaniach w zasadzie trzech czterech groszy, między cztery dwadzieścia siedem a cztery trzydzieści jeden. No i czekamy tak naprawdę, kiedy dojdzie do rekonstrukcji rządu i tak naprawdę którzy ministrowie odejdą i kto ich zastąpi. Największe ryzyko jest związane z ministrem finansów, gdyby on został zastąpiony jakąś osobą, która, co do której rynek będzie wątpił w jej skuteczność realizacji polityki gospodarczej, przynajmniej od tej strony finansowej, to może to się negatywnie na złotym odbijać. Na razie jednak stabilizacja, no i dzisiaj też nie sądzimy, aby na eurozłotym działo się coś ciekawego. Kalendarz jest odpowiedzią na to, dlaczego ta sesja może obserwować małą zmienność. Brakuje kluczowych publikacji. To, co dostaliśmy dotychczas, czyli między innymi podaż pieniądza M trzy ze strefy euro, rzadko rusza rynkiem walutowym. Tak samo indeks cen domów czy P M I dla sektora usługowego ze Stanów Zjednoczonych. Może większa zmienność będzie przy indeksie nastrojów konsumentów, który ma spaść i stanowiłby ryzyko dla, dla dolara amerykańskiego. Natomiast no nie ma jakichś wielkich oczekiwań co do tego, aby tutaj te publikacje mogły coś więcej zmienić pod kątem oceny kondycji gospodarki amerykańskiej. Także jeżeli już coś, to godzina szesnasta, a poza tym raczej jakiś taki efekt ulgi odreagowania po debacie, która nie przyniosła dramatycznego zwycięstwa Donalda Trumpa. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro.